Ty, kto kurna jest brudasem jednym?
Psy po mnie! Przepraszam, panie funkcjonariuszu!
Proszę zgasić pojazd.
To hamulce mi nie działają.
Proszę zgasić pojazd. Proszę zgasić pojazd, jechać na pobocze.
Już zgasiłem, jak mam zjechać?
Dobra, pan odpali i zjedzie do pobocza, zaparkuje.
Ale żeś zajebał.
Ej, policja mnie goni.
Za co?
Na czułbę się o to próbowałem. <laughs> Ja chyba będę uciekał.
Nie, nie uciekaj.
Nie mam pieniędzy na mandaty.
A oni, to są pewnie ci sami policjanci, co nas pytali o narkotyki.
Witam, Conor McDoug z tej strony, oficer stopnia drugiego, mój numer odznaki Foxtrot 03.
Policja go goni.
Za podpowiedź zatrzymania.
Pod prąd jechałem, ale to niechcący.
Dodatkowo spowodował pan wypadek. Także proszę pana dowód osobisty, prawo jazdy oraz licencję na pojazdy tego typu oraz dokumenty tego właśnie pojazdu. Dobrze. Dobra, proszę wysiąść z pojazdu, podnieść ręce do góry i oprzeć się o ścianę.
Dlaczego? Proszę pana.
Proszę wysiąść z pojazdu, proszę wysiąść z pojazdu. Jest pan zatrzymany. Ręce do góry.
Za co?
Plecami proszę się odwrócić. Plecami do pojazdu. Co robisz? Zatrzymaj się.
Strzelają do mnie! Pomocy! Chłopaki! Policja mnie goni!
Kurna, mówię, że to pewnie ci sami,
LSPD, poddaj się i zjednocz.
Nie poddam się! Nie weźmiecie mnie żywcem!
co nas pytali o narkotyki. A tak przed nimi nie ucieknie.
<laughs> Dobra, mam tira.
Halo.
Jezus! Pomocy!
Policja go ciągle goni.
Ja to pójdę do więzienia.
<laughs> Nie trafił. <laughs>
Hamulce mi nie działają! Panie policjancie! Hamulce mi nie działają!
Zajebałeś mi kolegę właśnie. Ty chuju kastecie jeden.
Hamulce mi nie działają!
Hamulce ci.
No, wjechałem mu na czołówę, nie?
Nie, w ogóle nie celowałeś w niego.
Poddaj się i się zatrzymaj.
Nie mam hamulców!
Nie stwarzaj większego zagrożenia.
Nie mam hamulców! Pomóżcie mi!
Chcę Nikolasa zajebać.
Dobra. Na trzy. Puść gaz, puść gaz, puść gaz.
Zaciął się!
Puść gaz.
Zajebali Nikolasa.
Ale puść gaz.
Zaciął się gaz!
Co ty chcesz? No jak się No to zdejmij nogę z hamulca!
Jak włączyć światło? Coś.
Dobra. Zatrzymaj się. Już przecież nie idzie.
Dobra, nie umiem ścigać.
Rączki, rączki!
Wychodź z pojazdu z łapami w górze. Bierz go, kuj go.
Plecami, plecami się odwróć. Plecami.
Kuj go, kuj go, kuj go.
Dobra.
Ale dyby.
Policjanci łapy.
Kurna, Skocik.
Dobra, spokojnie, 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 spokojnie.
Gangusy przyjechały!
Widziałeś tych gangusów?
Pomogli mi!
Dobra, spokojnie, spokojnie. Bez żadnych zbędnych ruchów, dobra? Bez żadnych zbędnych ruchów. Ej, kolego, ten co zatrzymaliśmy go, masz iść do tego typa. W tej szarej masce. Spokojnie, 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 panu, spokojnie.
Dobra, ja kupuję swoje auto jakieś i uj.
Spokojnie. Spokojnie.
Jestem, co pan chce?
Dobra, podnoś łapy, podnoś łapy, podnoś łapy, celuję do ciebie. Celuję do ciebie, podnoś łapy, podnoś łapy. Pomóż mi, pomóż, podnoś łapy,
Ale tamten
No trzyma, trzyma.
podnoś łapy, dobra.
gościu jest na serio zjebany.
Podnoś łapy. Podnieś się.
Co?
Co?
Aha, to jest ten, dobra.
Dobra, dobra.
No.
Dobra, a kurczę, szkoda. Udar. Aj, szkoda.
Znaczy, a ja to nie jest przypadkiem złoty bilecik?
Dobra, go zjebałem na Aha, i krwawi na dodatek.
A, rzeczywiście, dobra.
Co to jest złoty bilet?
No to jest...
Taka przepustka, wiesz, na wylot z wyspy.
To jest taki wyjazd, no. Tak, no ten.
A, rozumiem.
Dobra, także ręce w górę, do mnie.
Łapy, łapy! <laughs>
No.
A, dobra, to teraz chyba na ziemię, czy jakoś tak będzie trzeba mówić.
Dobra. Trzeba jakiś gang sformować fajny.